Siemanko, z tej strony Koliz na was w kolejnym odcinku z serii M P G. Widzimy się tutaj, słuchajcie, na polu, na którym w poprzednim odcinku zepsuł mi się kombajn. Słuchajcie, podjechałem dosłownie nim tutaj kawałeczek i tak, przyjechał koleżka do mnie tutaj na pole. Eee, powiedział, że mi pomoże, tak, że mi pomoże, bo zna ten kombajn od poszewki. Coś tutaj, słuchajcie, podłubał, nie wiem, nie wiem, czy to chodzi o jakieś przewody, czy coś tutaj nie łączy, że on gaśnie, ale powiedział, że no mogę dokończyć to pole i po prostu, żebym do niego przyjechał, nie, że jak się nic nie zepsuje, to żebym po prostu do niego przyjechał i tyle, tak, i on wtedy go naprawi, jak coś, to mu to jeszcze później mi pożyczy, no ale zobaczymy, czy da radę pożyczyć. Ale na samym początku, słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. To jest konieczne, ponieważ w tym odcinku, pomimo tego, że będziemy tutaj sobie kosić, będziemy żniwować, to też troszkę pogadamy o przygotowaniach do, poje-, no do pojechania po prostu tam na tą gospodarkę moją starą, czyli na spaloną gospodarkę, bo to już prawdopodobnie w kolejnym odcinku jest, także dzisiaj będzie takie przygotowanie, ogarniemy jeszcze tutaj co trzeba. Słuchajcie, odpalamy Bizona. Cyk, włączam sobie, włączam sobie, żeby on chodził. Wpadnijcie, słuchajcie, jeszcze na Instagrama mojego Mega Koliz, bo tam czasami coś będę wrzucał. I tak, teraz przechodzimy sobie, pamiętam jak nagrywałem ten odcinek tutaj z M P G i kurczę pieczone, wtedy chyba ledwo skończyłem osiemnaście lat i gadaliśmy o tym, że czekam na prawo jazdy, chciałem je odebrać. Słuchajcie, odebrałem już prawo jazdy, także niedługo prawdopodobnie gdzieś myślę, że za jakiś tydzień, coś takiego, za jakiś, no myślę, że za jakiś tydzień e, postaram się, tydzień, półtora, e, postaram się dla was wrzucić odcinek, bo jeszcze go muszę oczywiście nagrać, bo nie jest nagrany, z moim samochodem. To będzie odcinek z Q and A, dałem posta na kanał, także jeżeli ktoś go nie widział, wejdźcie sobie w społeczność i tam dodałem posta i tam możecie mi zadawać pytania do tego odcinka, bo będę odpowiadał również na różne wasze pytania, to będzie taki Q and A, e, więc tam właśnie w tym poście możecie mi zadać jakieś pytania, jeżeli macie do mnie, e, to właśnie tam jest na to miejsce. E, no i ja z tamtych pytań wybiorę coś, na, na co na pewno będę odpowiadać. E, no i między innymi właśnie pokażę wam też mój samochód, no bo bardzo was to ciekawi, jako już oczywiście odebrałem już prawo jazdy, no to, to mogę nagrać odcineczek dla was, tak? Ale teraz właśnie ten odcineczek nagrywam, jest dwudziesta. Yy, ten odcinek oglądacie w środę, bo wrzucę go dla was w środę. Yy, później pojedziemy właśnie też na spalone gospodarstwo, ale to już w kolejnym odcinku, yy, jak się uda, no to właśnie w kolejnym odcinku z serii M P G pojedziemy właśnie tam na to spalone, kurcze pieczone gospodarstwo. No i dowiemy się, co tam jest. Słuchajcie, nie byłem tam już z rok, czy nawet dłużej, yy, więc nie wiem, co tam się dzieje, nie wiem, jak to wszystko wygląda. Wiem, że jest na pewno dużo gruzu, bo to wszystko się zawaliło. Wiecie, jeżeli zostało spalone, to wszystko się zawaliło, ale właśnie nie wiem, kurczę, czy wszystko zostało spalone. Zobaczymy, pojedziemy, zobaczymy, nie wiadomo jak tam te strażaki, bo dobrze wiecie, byłem właśnie w złym stanie psychicznym po tej sytuacji, po tym spalonym, także nie chciałem w ogóle tam jeździć, tego odwiedzać, bo wracałyby mi wspomnienia, które no nie do końca dla mnie są dobre, dlatego wolałem po prostu tam nie jeździć.
No ale myślę, że to już jest odpowiedni... O skurczybyk, już jest pełny zbiornik. Myślę, że to jest odpowiedni, słuchajcie, czas, żeby tam się wybrać i zobaczyć, co tam, co tam ocalało, bo musiało coś na pewno ocaleć, tak? Znaczy, ocal, tak to dobrze mówię? No musiało coś po prostu zostać, no wszystko nie mogło się spalić, za przeproszeniem. A w ogóle widzowie, patrzcie, tutaj przywiozłem przyczepę. Na dobrą sprawę to kolega jechał i mi ją podwiózł. Przyczepiłem sobie ją od razu do tej, co tutaj już troszkę zboża nasypałem. I ta przyczepka, kurczę, tutaj będzie, no w sumie na nią się dużo pewnie nie pomieści, aczkolwiek zawsze coś się więcej zmieści, więc koleżka mi ją podwiózł, ja od razu sobie ją zaczepiłem i na nią też będziemy, na nią, na nią też będziemy sobie sypać, więc podjeżdżamy od razu do Bizona. I tak, jak ja planuję, kurczę, pojechać na to gospodarstwo? Słuchajcie, no planuję po prostu pojechać tam samochodem, nic nadzwyczajnego, musimy tam pojechać. Nie wiem, co tam się dzieje, kurczę, bo też nie mam kontaktu z ludźmi, co tam mieszkali na tej wiosce, więc nie wiem, co tam się dzieje. Wydaje mi się, że po prostu nic się tam nie dzieje, ale jeżeli coś ocalało, no to będzie super, no to będzie super. Tylko ciekawe co, się zastanawiam, nie wiem, jak tam wszystko to wyglądało, nie wiem, co mogło zostać, czy ktoś może czegoś nie zapierdzielił już, bo wiecie, jak to tam wszystko tak stało, to może ktoś coś mi ukradł. Co jest najgorsze w tym, to nie wiem, czy wam mówiłem, pewnie nie, więc taka nowość. Pamiętam, jak wtedy to gospodarstwo płonęło i strażacy przyjechali i jak dobrze pamiętacie, miałem tam krowy w oborze. No i niestety, e, niestety te krowy, słuchajcie, musiały zostać przetransportowane. E, tam chyba im się nic nie stało, z tego co wiem, aczkolwiek no przetransportowali ich do jakiegoś tam, kurczę, ośrodka czy coś, kurczę, ja nie wiem, tam, żeby wiecie, miały po prostu gdzie to, gdzie, no gdzie być, bo ja im nie mógł, bo ja bym im nie mógł zapewnić, yy, no czegoś, kurczę, no bo przecież wszystko mi spłonęło, więc nic nie miałem. Później odszkodowanie, ile było bujania z tym odszkodowaniem, żeby oni mi w końcu dali to odszkodowanie, no nie wiem, czy pamiętacie, ale tragedia wam powiem, tragedia. W ogóle też yy, inne umiejscowienie kamerki jest z tego wyjątku, yy, że coś mi się zepsuło z ustawieniami kamerki znowu i nie mogłem jej umiejscowić tutaj, tylko tak musiałem troszkę niżej ją dać. Postawiłem je na picie i o, po prostu i dlatego jest takie umiejscowienie, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, no to, to dużo raczej nie zmienia, ważne, że mnie widać i możemy sobie pogadać. W ogóle to też słuchajcie, napiszcie mi jak w szkole, bo zaczęła się szkoła, mamy szóstego września, kiedy teraz nagrywam. Wy to oglądacie siódmego, może później też oglądacie, bo wiadomo, nie każdy ogląda od razu po, po premierze, ale pozdrawiam wszystkich tych, co oglądają odcinki oczywiście wtedy, kiedy ja od razu je wrzucę, także jeżeli oglądasz ten filmik, załóżmy w ten sam dzień, kiedy go wrzuciłem, czyli w środę, to serdecznie Cię pozdrawiam i życzę Ci wszystkiego dobrego, kurczę, no bo jesteś na bieżąco. To znaczy, że musisz mieć subskrypcję na kanale, więc Ciebie pozdrawiam. Każdy, kto ma subskrypcję, no jest naprawdę super ziomek, super ziomek i dziękuję Wam za to, no bo lecimy no po sześćdziesiąt tysięcy, a sorry, przepraszam, przepraszam, poczekajcie, ile jest teraz? Po sześćdziesiąt tysięcy, o czym ja mówię? Yy, Mamy już sześćdziesiąt jeden pięćset tysięcy, już się przyzwyczaiłem, bo tak długo nie mieliśmy. I chciałem wam za to serdecznie podziękować. Dziękuję wam za tyle subskrypcji, także teraz lecimy po siedemdziesiąt. Yy, więc zostawiajcie subskrypcję, no może się uda kiedyś te siedemdziesiąt tysięcy zdobyć, jak to wie, może kiedyś nawet sto tysięcy się uda, no. Yy, zostawcie to naprawdę suba tego z dzwoneczkiem, no bo może ominie was ten odcinek, wiecie, z samochodem, a to naprawdę będzie fajny odcinek. No bo zobaczycie tam moją furę, no myślę, że was to interesuje, bo mnie w sumie też interesuje, interesują takie kwestie. Na przykład oglądam kogoś tam na YouTubie i sobie myślę, kurczę, no ciekawe jakim samochodem jeździ, nie? Na przykład, no taka, no, cie, no ciekawa rzecz, no ciekawa rzecz, no co tutaj dużo mówić, no. Tak samo jak na przykład, o ciekawe jaki ma yy, stanowisko gamingowe, to też właśnie taka ciekawa rzecz, tak samo z samochodem. Stanowisko gamingowe też wam kiedyś pokażę, tylko muszę je troszeczkę tutaj ogarnąć, bo na razie to wiecie, no nie mam nic tu wam za bardzo pokazać, jest mikrofon. No ale może w sumie, bo ja tak za dużo pieniędzy nie chcę wydawać też na stanowisko, na razie jest ok, także niech zostanie tak jak jest. Yy, I po prostu wam yy, pokażę, jak to wygląda któregoś tam razu, żebyście po prostu to widzieli, jak to, to wszystko się prezentuje. Ale widzicie, na razie Bizon dobrze chodzi, nic się z nim na razie nie psuje, ale tu on ma mały zbiornik, więc raz dwa się zapełnia. I zapełnimy po prostu te dwie przyczepy, polecimy sobie wysypać. Tam też pokażę wam, czym pojedziemy yy, <clears throat> na tą oczywiście spaloną gospodarkę, no bo to jest, to jest bardzo ważna kwestia. Yy, nie wiem, kurczę, czy tam da radę wjechać na podwórko teraz, ale myślę, że da radę, przecież no tam była droga, no to nawet jak się zawalił ten budynek, yy, no to tam leży, kurczę, gdzie on był, a droga została tak jak jest, więc myślę, że bez problemu sobie tam przejedziemy. Yy, no nie wiem, nie wiem jak to wygląda. Szczerze troszkę, kurczę, się boję nawet tego wyjazdu tam, ale czekacie na to już tyle czasu i myślę, że to jest odpowiedni czas. Myślę, że to jest odpowiedni czas, bo odpowiedniejszego czasu nie będzie. Tak mi się wydaje. A jeszcze mogę wam odpowiedzieć na przykład na kwestię, czemu nie ma pani Janiny. To już odpowiadałem w sumie w poprzednim odcinku na to. Aczkolwiek yy, mogę wam, mogę wam bez problemu, mogę wam bez problemu odpowiedzieć. Słuchajcie, pani Janiny nie ma z tego względu, że jak dobrze wiecie, ma problemy z komputerem i ktoś tam, pamiętam, napisał komentarz pod tamtym odcinkiem, że o, takie pierdzielenie, nie? Że no na pewno ma problemy z komputerem. Naprawdę ma problemy z komputerem, komputer nie da, nie daje po prostu rady. Pani Janina któregoś razu też chciała odpalić dla was live'a, no to wyskoczył blue screen i tyle było z tego live'a, tak? Od razu tam po odpaleniu gierki, kurczę, blue screen. No i tyle było, słuchajcie, z nagrywania, no tak to jest z tymi komputerami, po prostu jak jest starszy komputer, ma się już go ileś tam lat, no to wszystko ma swój, wszystko ma swój żywot. No i teraz pani Janina po prostu uzbiera trochę na komputer, kupi komputer i na pewno do was, na pewno do was wróci. Na chwilę, na chwilę obecną będziemy musieli troszeczkę na panią Janinę poczekać, ale są też fajne nowe serie na kanale. No pewnie wiem, że nie każdemu się może podobają, ale Na przykład z, z Herosem, kurczę, zrobiliśmy teraz serię, no mi się podoba ta seria, fajnie mi się na niej gra, też tam, też tam się dużo dzieje. E, niedługo pewnie, niedługo pewnie na kanale też będzie nowa seria z Herosem. Eee, tu też zobaczycie sobie taką na mniejsze maszynki na jednym gospodarstwie. Eee, co jeszcze seria Dom jest, z której odcinków dopiero pojawiły się dwa. Przepraszam was za to, niedługo powrócimy. Jak wrócę z wyjazdu, na który właśnie teraz jadę, dlatego nagrywam dla was odcinki. Eee, bo jadę, słuchajcie, teraz w środę i wracam w niedzielę. No także chcę nagrać dla was odcinki, żebyście mieli. Wrócę i na pewno seria Dom się pojawi. No zapewne w tym tygodniu co wrócę, wrócę w niedzielę, no to w poniedziałek sobie będę zaczynał nagrywać. No i myślę, że powróci daily. O, zobaczcie, znowu ten. Myślę, że powróci daily. Znaczy nie myślę, myślę, że nawet na pewno, bo teraz będę mieć dużo czasu. Słuchajcie, pogarniałem już wszystkie sprawy w samochodzie. No, może nie wszystkie, bo jeszcze muszę samochód do elektryka postawić tam, światło ogarnąć. Yy, ale będzie wszystko tip-top, więc już nie będę miał w sumie nic do roboty. Yy, więc yy, będzie daily na kanale, po prostu codziennie będą odcinki. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Już wiecie, no już teraz do szkoły, kurczę, nie ten, nie chodzę, także jest więcej czasu. I na razie podjeżdżamy sobie pod przyczepkę. Już teraz powiem wam, że takie chłodniejsze, kurczę, robią się noce. Nie wiem, czy zauważyliście, ale takie już chłodniejsze troszkę noce się ro-, o kurczę, żem pojechał, mogłem tam zawrócić. Zapomniałem, że to z tej strony. Dobra, przyjedziemy tam i po prostu wiecie, no objedziemy to. Teraz już takie chłodne noce są, gdzieś tam wieczorem się wyjdzie, to powiem wam, że już zimno, już trzeba bluzy i to taką ciepłą bluzę zakładać, wiecie, też ja to, ja to lubię ciepło ogólnie, ja jak jest lato, to jestem kurczę zadowolony, nawet jak jest tak gorąco, że się nie da wytrzymać, że aż człowiek, że się prawie dusi, to ja tak lubię na przykład, nie? Mi to pasuje, wiadomo, czasami jest to trochę upierdliwe, ale mi to jakoś mocno nie przeszkadza, po prostu no to lubię, bo jak jest ci gorąco, to możesz sobie wypić zimne picie, albo pójść się ochłodzić, pójść się pokąpać i już jest gitara. Ale jak jest zimno, no to ciężko się zagrzać, nie? Ciężko się zagrzać. Dlatego nie lubię zimy, nie lubię też jesieni, bo ta jesień co chwilę deszcz, tak ponuro. No wiecie, każdy ma inne swoje upodobania, tak? No ja na przykład wolę lato, jak jest gorąco, tak, że kurczę, no tak jak wam mówię, że już, że no nie da się nic robić. Yy, ale niestety już lato to już powoli do jesieni idzie, chociaż nie, jeszcze wrzesień może być ciepły. No teraz słuchajcie, jest w miarę ciepło, mogę wam powiedzieć, mogę wam powiedzieć, jaką pogodę teraz nadają. Jak się to wysypuje, to mogę wam zob-, znaczy teraz to chyba też nadawali, powiem wam szczerze, chyba tak. Ale o, odpalę sobie pogodę na dziesięć dni. No i co, i dzisiaj dziewiętnaście, jutro dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. No i tak kurczę po dwadzieścia, no później deszcz nadają od piątku do niedzieli, no to tak piętnaście stopni, siedemnaście, dziewiętnaście. Yy, ale, ale już później od poniedziałku do czwartku najbar-, na, najdłużej może mi się tu pokazać, to po dziewiętnaście stopni dwadzieścia. To dla mnie jest i tak za, powiem wam, dla mnie jest i tak za zimno, aczkolwiek jak jest słońce i nie ma wiatru, to jest cieplutko, fajnie można chodzić na krótki rękaw. I tak, że to naprawdę już nikomu chyba nie przeszkadza, nie?
Ale jak jest deszcz, no to niestety mi to przeszkadza, bo ja deszczu nie lubię. Wiecie, no każdy, każdy lubi co innego. Niektórzy lubią deszcz, niektórzy lubią jesień, jak jest ponuro, deszcz pada. Ja na przykład wolę, jak jest lato, słońce grzeje, nie ma deszczu, bezchmurne niebo, nie ma chmur. Albo jakieś są chmury, ale nie takie deszczowe. I człowieku, jest i w ogóle inna sytuacja. Człowiek inaczej, inaczej wiesz, inaczej żyje. Dlatego ja tak lubię. Eee, no ale co zrobisz? Co zrobisz? Na pogodę się nie ma wpływu, nie? Chociaż z drugiej strony jesień też jest w sumie spoko. Nie jest tak gorąco, można sobie odpocząć. Tylko że najgorzej w jesieni, ja pamiętam, ja współczuję, pamiętam jak mi się nie chciało do szkoły chodzić zawsze na jesień. Najgorszy jest, najgor-, najgorszy jest wrzesień, październik i chyba listopad. Grudzień to już później święta, później się myśli o feriach, to już nie jest tak źle. Ale najgorszy jest chyba październik, tak szczerze powiem. Chyba październik był zawsze dla mnie i listopad, bo listopad to jest taki zimny, kurczę, no wstajesz rano, już ci chyba ciemno, nie? W listopadzie jest rano. No ale w grudniu to już na pewno, ale w listopad chyba tak końcówka tak samo. Wstajesz rano do szkoły, ciemno jeszcze i mówisz, Jezus, jak mi się nie chce, i mówisz, ja pierdzielę, jak ja pójdę do tej szkoły. I tylko mówisz, Boże kochany, kiedy ja tę szkołę skończę, nie? No ja wiem, o co, wiem jak co wy, wiem, co wy czujecie. Przepraszam, że tak czasami się zatnę, ale ja wiecie, na raz chcę powiedzieć za dużo słów i tak się czasami zacinam. Eee, wiecie, no wiem, co czujecie, bo po prostu też chodziłem tyle lat przecież do szkoły, no. Jeszcze, no niedawno dopiero skończyłem, skończyłem w, przecież w czerwcu, kurczę, szkołę, no to co to jest? To chodziłem tyle lat, kurczę, pieczone, no. W ogóle, no napiszcie w komentarzu, jak tam u was w szkole. Napiszcie hashtag też żniwa, jak ktoś nie chce napisać w szkole, to napiszcie hashtag żniwa. Ja przypnę, albo hashtag y, przygotowania, bo dzisiaj jest takie przygotowania, wiecie, mentalne, trochę po, pogadam z wami na temat tej właśnie y, przyjażdżki. To żniwa to tak sobie robimy dodatkowo, ale najważniejsza jest ta rozmowa, co sobie dzisiaj porozmawiamy. Yy, więc możecie napisać, co u was w szkole, jak słychać, czy zaplanowali wam nauczyciele jakoś już, jakiś już sprawdzian może, bo też jest taka ewentualność, mogli wam zaplanować, bo ci nauczyciele to niektórzy to są kurde, koniec wakacji, dopiero co kilka dni szkoły już ja słyszałem sytuację, że zapowiadają skurczybyki, no sprawdziany, tak? I tak to się robi, bo, bo nauczyciel powie, bo o, sprawdzimy waszą wiedzę z poprzedniej klasy, z poprzedniej klasy, no, z poprzedniego roku. Ale po co? I co to zmieni? Co to zmieni? Tylko denerwuje uczniów, bo, bo tutaj człowiek coś nie umie, jedynkę dostanie i się człowiek denerwuje, tak? I po co to? Moim zdaniem szkoła, to jest moje zdanie, nie musicie się ze mną zgadzać. Eee, są tego plusy i minusy oczywiście, ale moim zdaniem tak, tak powinno być, co teraz powiem. Moim zdaniem szkoła, okej, mogą być oceny, ale oceny nie powinny mieć wpływu na to, czy ty zdajesz, czy nie. Moim zdaniem frekwencja, okej, frekwencja powinna mieć znaczenie, że tam załóżmy, no, jeżeli by nie było, to jeżeli, dobra, to podnieśmy próg, bo teraz jest pięćdziesiąt procent, trzeba mieć minimum, to podnieśmy próg na sześćdziesiąt pięć procent, że musisz mieć minimum sześćdziesiąt pięć procent, żeby zdać. Ale, ale dobra, może, jeżeli oceny nie mają wpływu, dobra, to dajmy nawet siedemdziesiąt, nie? Dajmy nawet siedemdziesiąt procent frekwencji musisz mieć podczas całego roku Podczas półrocza. Podczas półrocza, no to wiesz, w jednym półroczu i w drugim musisz mieć siedemdziesiąt minimum. Nie, dobra, sześćdziesiąt pięć, bo siedemdziesiąt za dużo. Ale wtedy oceny się nie liczą i dostajesz na przykład jedynki, dwójki, ale chodzisz do szkoły, czyli znaczy, że chodzisz na te lekcje. A tak to szkoła to jest kur... bym przeklnął nawet, bo, bo tutaj akurat by nawet pasowało. To jest jeden wielki stres dla uczniów. I uczeń nie idzie po to, żeby się uczyć, nauczyć czegoś nowego, żeby fajnie spędzić czas, żeby się czegoś może nauczyć, tylko idzie po to, bo muszę pójść na ko-, na kartkówkę, muszę, muszę tutaj napisać ściągę, muszę się trochę tego nauczyć na pamięć, yy, żeby dwójkę dostać. I tego, żeby chociaż dwójkę. I po co to? I człowiek tylko ciągle na stresie jest w tej szkole zasranej, bo tylko ciągle stres, stres, aby na dwójkę, aby zdać. Oceny, oceny, oceny. A gdzie tu jest mowa o nauce? Nie ma w ogóle mowy o nauce, tylko oceny, oceny. Ty nie uczysz się dla nauki, nie po to uczysz się, żeby się czegoś nauczyć, żeby się czegoś dowiedzieć, tylko po to, żeby mieć dobrą ocenę. A tak moim zdaniem nie powinno być. Powinieneś się po prostu iść do szkoły z takim nastawieniem, że o, może dzisiaj się czegoś dowiem, w sumie spoko będzie, a tam nie przejmuję się tym, czy dostanę dwójkę, czy ten, no jak się nie uda, to się nie uda, ale yy, i tyle, nie? Oceny to powinno po prostu być coś takiego sprawdzającego, że nauczyciel powinien yy, wiedzieć na przykład, że o kurczę, tutaj coś może nie dotłumaczyłem, może z-, powtórzmy to jeszcze raz lekcję, bo widzę, że nie każdy zrozumiał, bo to dużo jedynek, ale to nie powinno mieć, yy, bym tu przeklął naprawdę, ale nie chcę, nie powinno tu mieć, no i nie powinno to mieć wpływu w ogóle na to, czy ty zdasz, czy nie, bo, bo tak jak mówię, to się wiąże ze stresem, później y, dzieciaki, kurczę, jedzą jakieś ziemniaki surowe, <laughs> no są takie sytuacje, żeby nie iść do szkoły, tu udawają ból brzucha, ojej, jak mi się nie chce, nie mogę pójść do szkoły, mama, mogę dziś nie iść, bo wiesz, że sprawdzian jest, się nie nauczyłeś. Takie jest moje, słuchajcie, zdanie na ten temat, nie wiem, czy macie takie samo, to jest moje zdanie i po prostu je tutaj wyraziłem, bo wiem, że, że mogę tutaj po prostu sobie powiedzieć. I moim zdaniem edukacja, kurczę, w Polsce, nie wiem, czy tam gdzieś, może gdzieś jest inaczej, ale ja mówię o edukacji w Polsce, jest tak popierdzielona, uczymy się tylu niepotrzebnych rzeczy, które nigdy, nigdy w życiu nam e, się nie przydadzą, nigdy nam się nie przydadzą. Jest du- dużo takich rzeczy, nie? E, więc strasznie, to jest dla mnie, no... Wiadomo, ktoś teraz może powiedzieć, ale dobrze, no to wtedy masz wiedzę ogólną, ale po co ci to? Do czego ci się to przyda? Zamiast się uczyć potrzebnych rzeczy. Uczą was w szkole? Powiedzcie mi, uczą was w szkole, jak podatki się odlicza? No, nie uczą was tego. Bo w szkoła takich rzeczy nie uczy. Akurat wiecie, jak jesteście na jakimś zawodowym profilu, to wtedy uczą, tak? Ale ja mówię podstawówka, tam, no później może i uczą, bo jest ten, kurczę, czy jak to się nazywa? O, już mamy pełną przyczepę, to jedziemy sobie, tylko zgaszę kombajn. Czy jest zgaszony? A nie, nie jest zgaszony, to gasimy, pojedziemy sobie to na podwórko wysypać. Przypuszczam, że was y, nie uczą w podstawówce, bo mnie w podstawówce nie uczyli. Nie wiem, czy to na WOSie uczę o podatkach, o spółkach i tak dalej. Chyba na WOSie, później podstawy, podstawy przedsiębiorczości, coś takiego, nie? No to później już tak, no to dobra, to może zły przykład, to coś tam nauczą.
Aczkolwiek jest tego za mało. Czemu nie uczą takich potrzebnych, kurczę, rzeczy, tych takich ogólnych? No wiecie, to pozostawia wiele do życzenia. Dobra, nawet niech to zostanie, ale to z tymi ocenami to ja nigdy tego nie zrozumiem, nie? Nie, nie, nie znam, nie znam naprawdę osoby, co by się uczyła tylko po to, żeby się czegoś nauczyć, żeby być mądrzejszym, tylko znam same osoby, co się uczą, żeby po prostu dobre oceny ze sprawdzianu dostać. I tyle. A co ci te oceny dadzą? Nic ci nie dadzą. No dobrze, ktoś powie teraz, ok, jak masz dobre oceny, masz dobrą średnią, średnią napiszesz dobrze maturę, możesz iść na studia lepsze i tak dalej. No dobrze, okej, no to wtedy na liceum studia, no jak chcesz iść na studia, liceum, no to się wtedy uczysz, tak? Uczysz, mówisz, kurczę, muszę dostać tę ocenę lepszą, żeby tam na lepsze studia się dostać. Ale w podstawówce? Czy w podstawówce, czy tam gdzieś w... No nie wiem, to tak wiecie, no może nie każdy musi się ze mną zgadzać, ale moim zdaniem tak nie powinno być. Szkoła powinna zachęcać do nauczenia, nie zniechęcać. Ile, kurczę, jest takich ludzi, co siedzą nad tymi książkami, aż płaczą, kurczę. To ja pamiętam, <laughs> no to, że ja pamiętam w podstawówce, kurde, jak było trzeba się uczyć, to w podstawówce, to wiecie, jeszcze jak małolat taki, kurczę, no. Tak, siedziałem i ja pierdzie, tak, ta nauka nie szła, no ale wiadomo, no. Tak jak w podstawówce, no to trzeba, wiecie, no tam te pisanie, takie podstawy, no to to wszystko trzeba się nauczyć, no to nie ma, nie ma, że boli, nie, no to trzeba jednak nauczyć się, ale takie, kurczę, głupoty, jak czasami uczę jakieś kwiatki na Afryce, co rosną i ty musisz to wykuć na pamięć, to... No to ten, nie? No to kurczę, no niepotrzebne. No ja wyraziłem swoje zdanie na ten temat i tyle. No nie każdy musi mieć takie zdanie jak ja, ja to szanuję. Bez problemu, każdy ma swoje zdanie, każdy inaczej myśli. Po prostu ja mam takie i tyle. Gdzie my możemy sobie to, słuchajcie, wysypać? Yy, wysypiemy sobie to może tutaj w stodole. Yy, wysypiemy sobie, słuchajcie, może tutaj w stodole, tylko ja bym sobie włączył chudy i na lewą, tak? Na lewą, no. I to też na lewą, dobra, tylko sobie jeszcze otworzę tutaj wrota, wrota, oj, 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 tu pani Janiny samochodzik stoi, tu muszę go sobie przestawić. Pani Janina u mnie zostawiła ją, tak stoi, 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 bo pani Janiny teraz nie ma. To samochodzik stoi, więc dobra, ja sobie nim cyknę, przejadę i możemy teraz sypać. No i wiecie, słuchajcie, co jeszcze do tego przygotowań, do przygotowań do tego wyjazdu. Cóż, muszę po prostu żniwa pole skoszę teraz, muszę naprawdę chwilę wolnego wziąć, na chwilę, najwyżej koledze powiem, czy może mi tam pokosić, ja mu zapłacę. Eee, poproszę kogoś, czy może przyczepę podstawić, a ja muszę przejechać się na tamto gospodarstwo, no bo tak nie może, słuchajcie, być, że to jest jeszcze nierozwiązana sprawa, tak? Słuchajcie, to się kurczę nie chce sypać teraz, muszę na tył. Dobra, podjadę kawałek i czekaj, ta, ten i U yy, i tył. Dlaczego? Nie mogę.
O, dobra, sypie się. Dobra, dawać, dawać, dawać. Wysypie się. Nie, nie chcę się sypać na razie. O, dobra, może coś tu. No widzicie, nie chce się troszkę sypać. Może podjadę. O, dobra, coś, coś tam się sypało. Dobra, mogę jeszcze przejść na prawo troszkę posypać. Yy... No i teraz prawa. Na prawo też, ja sobie to później popodgarniam wszystko, aby tylko wysypać, żeby było miejsce. Kurde, no z tej przyczepy. Sypie się, sypie, o. Dobra, może jeszcze troszkę, nie, jeszcze podjadę. Nie chcę się, kurczę, zobaczyć, widzicie? Tak to jest, kurczę, w stodołach. Dobra, teraz tak, może do tyłu da radę. Jeszcze trochę. No co nie może tego? Co nie może, co nie może? Jak nie mogę, to przez nogę. I dalej mogę. Dawać, niech to sypie tam, gdzie to się... Gdzie się da, to niech sypie. Dobra. O! No i co? I, o, dobra. I jest, słuchajcie, wysypane wszystko. Już nie ma problemu. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to się nam wszystko tutaj wysypało. Dobra. Zgaszę ciągnik. No, wysypało się, no to pozostaje troszkę wiele do życzenia, ale jest, to się wszystko poodgarnia, nie? Znowu patrzyłem tam, gdzie była kamerka. Słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. No jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Troszeczkę pogadaliśmy. W następnym odcinku wybieramy się już na, na to spalone gospodarstwo. Czym pojedziemy? Słuchajcie, myślałem, że może pojechać tym, ale myślę, że standardowo pojedziemy pewnie B M ką. Yy, zobaczymy jeszcze w sumie, albo tym, albo tym. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i wpadnijcie na Instagrama. Ja się z wami żegnam i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego. Na razie.